Daj doli do, daj doli del, choćbyś się ustrzegł, nie ujdziesz jej. Daj doli do, daj doli del, kosi jednako chłopstwo i kler. Był sobie pewien kowal. Kowale, wiadomo, magią się parają. Blisko z diabłem konszachty, bo wiadomo, że ich praca to ogień i woda, i żar, i kucie żelaza wydobywanego z głębi ziemi. O tak, wszyscy wiedzieli, że z kowalem lepiej nie zaczynać. Pewnego dnia pod kuźnię podjechała karoca. Zatrzymał się koń, otworzyły się drzwi i wyszedł pan, świetlisty jakiś. Zażądał podkucia swoich rumaków podkowami ze złota. Ale panie, zdziwił się kowal, złoto jest miękkie. Nie nadaje się na podkowy, a poza tym nie mam tyle złota, jestem biednym kowalem. O to się nie martw. Oto mieszek ze złotem. A czy jest miękkie, czy twarde? Nie twoja sprawa. Ja tu decyduję. Sprawisz się dobrze, spełnię twoje życzenie. Źle, policzymy się inaczej. I z oczu wielmoży iskry jakieś i błyskawice poleciały.
Oj, nie do końca czysta to sprawa, myśli sobie kowal. Ale nie wyglądał mu ów człek na diabła. Miał nawet wrażenie, że woźnicy spod kontusza to skrzydło raczej wystaje. Nie dociekał więc. Kuje. Kuje w kuźni złoto, które pan mu dał, topi, przetapia na podkowy, a potem przybija je do kopytek wyjątkowo zgrabnych i delikatnych rumaków ciągnących pojazd. Pan obejrzał kopyta i mówi: świetnie, dobra robota, kowalu. Czasem będę korzystał z twoich usług, a ty mów, jakie masz życzenie. A kowal bał się tak naprawdę zażądać czegokolwiek. I wtedy wpadł na pomysł, bo wiecie, chociaż powiedziałam wam na początku, że z kowalem się nie zadziera, to wiedzą to zwykle dorośli, a dzieci jeszcze nieumiałe stosunków międzyludzkich pchają się wszędzie, a miał kowal wspaniałą jabłoń w obejściu. Jabłuszka, mówię wam. Tyle tylko, że praktycznie nigdy nie zebrał z niej plonów, ponieważ dzieciaki jabłka mu otrząsały jeszcze zielone. Więc pomyślał sobie, no to może o to poproszę. No chciałbym, panie, spróbować tych jabłek. Dziadowie powiadali, że to jest najwspanialsza jabłoń, ale my z żoną jeszcze ani razu. Wszystko te dzieciaki. Dobrze, mówi ów człowiek. Dobrze, zrobimy tak. Bez twojego zezwolenia nikt nie będzie mógł zejść z jabłonki, póki ty nie pozwolisz. Wejść wejdą, urwij po łucie, ale od ciebie będzie zależało, czy zejdą. I odjechał.
I kowal może byłby nawet zapomniał, słuchajcie, o tej sprawie, gdyby rzeczywiście nie dokuczyły mu te dzieciaki znowu. Wlazły na jabłonkę. Wziął kij, goni za nimi, krzyczy: złazić, złazić, dzieciory, znowu was tu przyniosło. <laughs> Dzieci po gałęziach w dół, w dół, do pnia, a dalej nic. W płacz, w lament. Kowal początkowo nie zrozumiał w ogóle, o co chodzi, bo zapomniał o tej sytuacji, a w końcu sobie przypomniał, a on musi pozwolić im zejść i myśli sobie dobrze. Rozmówił się z dzieciakami, że jeżeli jeszcze raz przyjdą tutaj, to im tyłki tak poprzetrąca kijachem, a i rodzicom powie. Ale na razie im daruje. I dzieci poszły. I wiecie, tego roku to jeszcze nie jedna grupka tam wlazła, ale w końcu wieść się rozniosła i już nigdy więcej na kowalową jabłoń nie wchodził. Więc wreszcie kowal z żoną mogli się delektować tymi pyszniutkimi jabłkami. Lata mijały. Kowalowa często zbierała jabłka i częstowała dzieci, które już wiedziały, bo tradycją się niosło, że nie wolno wchodzić na kowalową jabłoń. Czasem ktoś chciał się przekonać, no to się przekonywał, że nie może zejść. Przygarbił się kowal, zestarzał. Aż w końcu któregoś dnia, kiedy pracował jeszcze w kuźni, pomagał synowi, nagle zagrzechotało coś. I do kuźni wkroczyła śmierć. A dzień dobry, kowalu, a szykuj się, twój czas nadszedł. Ale wiecie, kowal zdrowy był, choć sił mniej, to świata jeszcze ciekaw. Dzieci mu zdrowe porosły, dobrze mu się z nimi żyło. I myśli sobie, nie chcę umierać, nie teraz.
I mówi: wiesz co, kostucho ty moja, masz rację, no nażyłem się już tak dostatecznie, ale wiesz, pójdę się pożegnać z przyjaciółmi, z żoną. No pozwól, choć tyle. A ty, żeby ci się nie nudziło, zanim ja obejdę we wsi znajomych i powiem, że umieram, ty sobie wejdź na moją jabłoń. Tam jabłuszka akurat dojrzałe, a najlepsze od pradziada mam tą szczepkę. Mnie też narwij na drogę. Niech ten smak ostatni mam w ustach, gdy będę odchodził. A no dobrze, tyle to ci mogę dać. Dobrze pracowałeś, dobrą masz reputację w niebie, więc pójdę ja, pojem twoich jabłek, a ty tymczasem pożegnaj się. Kowal wyszedł za drzwi chaty, za obejście i niby do sąsiadów idzie, ale kątem oka patrzy, czy śmierć wchodzi na drzewo. A ona rzeczywiście wlazła na drzewo, usiadła na gałęzi, zrywa jabłuszka, szeleszczą listeczki jabłonki, szeleszczą. Ona sobie siedzi, nogami wymachuje i czeka na kowala. Ale kowal wrócił do kuźni i dalej z synem pracuje. A potem wieczorem zamknęli kuźnię i poszli na wieczerzę do domu, a śmierć krzyczy: Kowalu, mieliśmy już iść. A on na to: no to idź, ja jeszcze zostanę. I śmierć chciała zejść z drzewa. <laughs> Ale on jej nie puścił z tego drzewa. Nie powiedział, że może zejść z jabłoni. Zażartował tylko. Więc nie mogła zejść. Wściekała się całą noc i cały następny dzień. Aż w końcu pyta: mam mnóstwo pracy, czego ty chcesz, kowalu? Ja? <laughs> Ja to chcę, droga śmierci, żebyś ty wreszcie mi odpuściła. Niech ustanie taki układ, że umrę wtedy, kiedy sobie zażyczę, a wcześniej ty mnie nie weźmiesz. Śmierć była już wściekła, muszę wam powiedzieć.
I pomyślała sobie, kiedy zażyczysz, takiego układu nie będzie. Przyjdę, kiedy uznam za stosowne, a na razie cię zostawię. Czy tak może być? A kowal myśli sobie, drugi raz się może na jabłoń nie nabierze, ale może kilka lat mi jeszcze da. I mówi, ale nie przychodź przynajmniej przez 10 lat. Utargował. Dobrze, mówi śmierć. Dam ci nawet 20 albo 30. A może nawet więcej? Mrugnęła okiem, ale kowal nie zrozumiał i wypuścił śmierć. A śmierć poszła drogą z zemstą w sercu. O, i nie przyszła ona za 10 lat. Nie przyszła za 20. Nie przyszła za 30, ani za 50. Kowal pochował już żonę, przyjaciół, dzieci, wnuki. Świat się zaczął zmieniać, a on ciągle żył. Zaczął wołać śmierci, ale ona przyjść nie chciała, mając mu za złe tamten podstęp. I powiadają, że kowal wyruszył w świat. Kuźnia się już zapadła, ród kowala wymarł, a on chodzi drogami. Może szuka, szuka śmierci i znaleźć jej nie może. Chodzi po cmentarzach, chodzi po kościołach, po drogach. Wieczorami się plącze, gdy zobaczycie jakiś ognik i kroki. A za nimi zobaczycie sylwetkę. Nie bójcie się. To żaden duch ani zjawa. To kowal śmierci szuka. Daj doli dol, daj doli del, choćbyś się schował, nie ujdziesz jej. Daj doli dol, kosi jednako. Chłopstwo rycerzy, mieszczan i kler.
Podobały się Wam opowieści? To kliknijcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, bo już niedługo kolejna opowieść.